Ponad 230 osób chciało, abym zrobił materiał o autach na pierwszą furę do 15 klocków, hatchback albo sedan. No to proszę bardzo, ciśniemy z tematem. Seat Ibiza MK4 z 1.4 86 kunia. To bardzo dobry i sprawdzony silnik, a Ibiza wygląda nowocześnie. A mechanika jest dość sprawdzona i prosta. Silnik ma MPI, więc jak chcesz, to gaziutek zamontujesz. Ma 5 biegów w manualu, nieskomplikowane zawieszenie, stabilną elektrykę i tanie naprawy. Saab 9.3 z 1.9 diesel lub 2.0 turbo. To jest taka lepsza Vectra, ale mniejsza, bo z tyłu jest miejsca niewiele. To ciągle fajnie wyglądający sedan, a z tymi silnikami jest dodatkowo szybki. Plastiki są takie se, bo są mocno plastikowe. I potrafi to trzeszczeć, ale fura ma już ponad 20 lat, więc ciężko znaleźć stan igła. Mechanicznie jest łatwo ją naprawić. Volvo C30 z benzyną 1.6 albo dieslem. Oba silniki są bardzo dobre, a Volvo fajnie śmiga, bo to Focus w przebraniu, ale wyglądający zdecydowanie lepiej. Naprawy C30 nie są drogie, ale jeśli chodzi o eksploatację, bo większe awarie mogą zdziwić portfel. Dużą zaletą Volvo jest wygląd, ale wadą tylko trzydrzwiowe nadwozie. Fiat Bravo 1.4 wolnosący lub turbo. To mocno niedoceniana fura, ale jest naprawdę spoko. Nawet silnik wolnosący jest trochę dynamiczny, a z turbo jest super. Gaziutek przyjmują idealnie. Wnętrze wygląda bardzo dobrze, wyposażenie nie klęka, a jedynym problemem to czasami rdzewiejące progi. Czasami jest też problem z elektryką, ale to naprawisz za kilka stówek.
Jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu już z poziomu ogłoszenia odrzucisz 80% mirasów, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Link masz w profilu, przypięty do filmiku lub w komentarzu.
I nie bądź fajka, zostaw lajka. Dzięki i zdrówka.